Z tej strony Natalia Kukulska. Jest mi niezwykle miło, że w tym roku koncert Żegnaj Lato na Bielanach poświęcony jest osobie mojego taty i podczas koncertu mogą Państwo usłyszeć piosenki, które skomponował i które myślę, do dziś w nas rezonują, są w naszych sercach, w pamięci, są bliskie tak wielu osobom. Dla mnie to jest przepiękna inicjatywa, bardzo się cieszę, zwłaszcza dlatego, że Bielany są bardzo nam bliskie. Razem z tatą mieszkaliśmy tam przez wiele lat. Na ulicy Reymonta, na bloku cały czas teraz można podziwiać piękny mural, który również powstał z inicjatywy Bielan. Ja chciałam z tego miejsca, trudno mi wspominać mojego tatę, bo to jest osoba niezwykle mi bliska, ale myślę, że wiele tych opinii się powtarza, że był osobą niezwykle serdeczną, ciepłą, pochylającą się nad losem drugiego człowieka, przyjacielską, taką niezawodną. Oczywiście miał talent do pisania przepięknych melodii. Ja go mam bardzo mocno w sercu i dla mnie taki koncert jest dowodem, że nie tylko ja. Także jeszcze raz serdecznie dziękuję i pozdrawiam wszystkich zgromadzonych na koncercie.
Papierowy księżyc z nieba spadł, skończył się wideofilm. Może to był romans, może żart, dziś nie obchodzi mnie to. Dziś już nie martwię się tym. Papierowy księżyc z nieba spadł, umarł król, niech żyje król. Znów taksówką sama jadę w świat, w którym nie liczy się nic, prócz paru szaleństw i bzdur.
Niewidzialna dłoń ochroni mnie od złego w czarny dzień. Niewidzialna dłoń osłoni mnie. To jedno zawsze wiem.
Pana Jarka Kukulskiego poznałem w latach 70., kiedy sprowadził się z panią Anią Jantar do bielańskiego Mrówkowca. Zamieszkaliśmy w jednej klatce. Oczywiście jako sąsiedzi nieraz sobie pomagaliśmy pchać samochód czy pożyczać kable do rozruchu. Miał, pamiętam, dużego Fiata, ale również zdarzyło mi się wciągać wózek i pomagać przy wniesieniu z małą Natalią. Niedługo potem odkryliśmy, że jesteśmy w jednym zawodzie, to znaczy mamy dwa pianina w tej klatce i słyszeliśmy własne granie. Jak zostałem perkusistą, to nieraz pan Jarek zwracał się do mnie o pożyczenie jakichś instrumentów perkusyjnych do nagrań. Niedawno miałem okazję być gościem Natalii Kukulskiej, kiedy to powstawał mural na naszym dawnym bloku. Była to dla mnie szczególna chwila i w tej chwili, kiedy przejeżdżam, zawsze spoglądam na piękny mural Anią Jantar i z panem Jarkiem Kukulskim. Myślę, że jego muzyka przetrwała, trwa i trwać będzie, bo to są fantastyczne utwory.
Serca gwiazd, twardy lód, pod żarem schowany szklany chłód. Serca gwiazd, twardy lód, pod złotym morzem ognia lęk się czai, tak jak zbrodnia serca gwiazd. Diament szron, świeć gwiazdo samotna, blask swój chroń, chroń swój chłód. Dobrze wiesz, że miłość znaczy śmierć. Tak łatwo spłonąć od słów, tak łatwo spłonąć od łez. Chciałam ocalić swój chłód, samotnie znaleźć kres. Serca gwiazd, twardy lód, pod żarem schowany szklany chłód. Serca gwiazd, twardy lód, pod złotym morzem ognia lęk się czai, tak jak zbrodnia serca gwiazd. Diament szron, świeć gwiazdo samotna, blask swój chroń, chroń swój chłód. Dobrze wiesz, że miłość znaczy śmierć.
Za rzekę w cień starych drzew pobiegła kiedyś środkiem dnia. Muzykę wzięła z sobą, jakiś wiersz, drobiazgów parę, parę zdjęć. Sukienkę lekką, tak jak mgła. Czy teraz jej łatwiej żyć? Czy nie tnie w twarz poranny chłód? Bo między nami odkąd nie ma jej i zwykłego ciepła mniej i mniej. I gorzki bywa nawet miód.
Jarek Kukulski był człowiekiem, którego nie sposób zapomnieć. Był człowiekiem pogodnym, który integrował się z każdym na dobrą sprawę. Był wspaniałym, kochającym mężem Ani Jantar. Służył jej swoim talentem, swoimi przebojami. Ubolewam, że tak mało miałem okazji, żeby z nim współpracować. Tak mało napisaliśmy piosenek. Niestety. Raczej dla Natalii już pisaliśmy po śmierci Ani. Przeżył oczywiście boleśnie, przeżył boleśnie to odejście. Walczył dzielnie z losem, odchodził na własnych warunkach. Bardzo go brakuje. Tęsknimy za nim.
Tyle słońca w całym mieście, nie widziałeś tego jeszcze, popatrz.
O, popatrz, szerokimi ulicami niosą szczęście zakochani. Popatrz, o, popatrz. Wiatr porywa ich spojrzenia, biegnie światłem w smugę cienia. Popatrz, o, popatrz. Łączy serca, wiąże dłonie, może nam zawróci w głowie też. La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. Im więcej ciebie, tym mniej. Bardziej to czuję niż wiem. Naprawdę im więcej ciebie, tym mniej. Jak to jest możliwe?
Dlaczego im więcej ciebie, tym mniej? Czy nie wiesz, że nawet kiedy jesteś tak blisko mnie, tęsknię już za tobą.
Jarek przypomniał sobie i zapamiętał mnie z festiwalu opolskiego w 1979 roku. Zdecydował, że napisze mi kilka pięknych utworów. Po napisaniu kilku piosenek i nagraniu dla Polskiego Radia okazało się, że możemy się bardzo zaprzyjaźnić i nagrywać piosenek więcej. Już w maju 1981 roku Jarek zaproponował mi udział w Teatrze Muzycznym w Gdyni, jako że pisał tam muzykę do musicalu Wielki Świat. Ja oczywiście tam wystąpiłem, zaśpiewałem kilka songów, wyszło fajnie, bardzo dobrze i nasza współpraca naprawdę nabierała tempa. Jarosław napisał przepiękną piosenkę, która nosi tytuł Trzeci Akt. Oczywiście tekst napisał Janusz Kondratowicz. Jest to utwór, który jest chyba najpiękniejszym utworem, jaki napisał Jarek. Z tym utworem po Opolu pojechaliśmy na festiwal do Rostoku. Oczywiście tam otrzymaliśmy trzecią nagrodę. Wracając z Rostoku, postanowiliśmy, że nasza współpraca będzie kontynuowana. Ja byłem bardzo, bardzo szczęśliwy, cały czas marzyłem, ale nigdy nie wyobrażałem sobie, że trafię na taki piękny repertuar, na takiego świetnego kompozytora, jakim był Jarek Kukulski. Szczerze powiem, że bardzo mi Jarka brakuje.
Wielka dama znów tańczy sama, gubi czerwony szal. Cztery gamy dla wielkiej damy, a dalej tańczy Czas. Wielka dama smutkiem pijana połyka złote łzy. Wielka dama dumna i sama w sukni z wilgotnej mgły. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na. Beatlemania story, ile to już lat? Gryfy gitar jeszcze lśnią, choć ekran dawno zbladł. Beatlemania story, wspomnień anioł stróż, zmarszczki czasu liczy srebrny kurz.